Hej, więc dzisiaj mam dla Was tag o YouTubie i bardzo dużo osób go kiedyś chciało, później jakoś wszyscy przestali o nim mówić, ale ja do niego właśnie powrócę, bo uznałam, że to jest fajny pomysł i niektóre pytania są ciekawe, więc ja nie wzięłam jakiegoś konkretnego tagu z YouTube'a, po prostu widziałam wiele wersji tego tagu i zdecydowałam, że powybieram trochę pytań, go tak połączę i stworzę moją własną wersję, bo niektóre pytania były po prostu takie, nawet nie wiem, co na nie można odpowiedzieć. Więc zacznę już. Pierwsze pytanie to jest, ile czasu zajmuje Ci filmowanie i edytowanie filmów, więc zależy jaki film, jeśli chodzi o vlogi, albo jakie filmy jak teraz takie, że siedzę i tylko mówię, to filmowanie mi przeważnie zajmuje około 20-30 minut, bo no, muszę przerywać cały czas, ktoś wejdzie, przeszkodzi mi, czy coś takiego. A edytowanie później około pół godziny, 40 minut, z takim, że od początku zimportowanie tych wszystkich plików i później zapisanie i w własnym formacie i takim, to jest przeważnie około 40 minut, jeśli samo edytowanie nie jest jakieś czasochłonne i nie muszę bardzo wiele razy przerywać. A jeśli chodzi o takie właśnie inne filmy, w których na przykład zmieniam miejsce, albo jeśli chodzi o ubranie czy coś takiego, no to mi zajmuje filmowanie od godziny do 2. I później edytowanie czegoś takiego to jest też przynajmniej godzina kolejna. Ale to zależy naprawdę, ile rzeczy trzeba edytować nim i no, ale przeważnie tyle. Czasami to jest o wiele dłużej. Drugie pytanie, kiedy najłatwiej Ci się nagrywa? Albo bardzo wcześnie rano, jak wszyscy jeszcze śpią, co rzadko jest właściwie możliwe, bo ja późno przeważnie wstaję. Albo późno wieczorem, co jest o wiele łatwiejsze, ale później ja jestem zmęczona i źle wyglądam, no ale wchodzą tylko te dwie opcje, bo normalnie właśnie teraz nagrywam w niedzielę o 10 rano i ogólnie jest moja mama i mój brat w domu i mój brat cały czas chodzi do toalety, która jest tam obok mnie i trzaska mi drzwiami, moja mama co chwilę wchodzi takie, o, tutaj mam twoje pranie, o, posprzątaj w kuchni, możesz przez pół godziny mi nie przeszkadzać, ale widocznie nikt tego nie rozumie i nie mogę mieć tej pół godziny spokoju, więc to jest chyba piąty czy szósty raz, kiedy zaczynam to nagrywać. Numer 3, co sprawia, że swobodnie się czuję mówiąc do kamery. Więc chyba to jest to, że zawsze jak coś mi nie wyjdzie, mogę od nowa jakby nagrać albo uciąć ten moment, kawałek, więc to nie jest tak, że to idzie na żywo i wszyscy to od razu słyszą i wszystko, co powiem, to jest już koniec.
Chyba dlatego, że tak naprawdę jest to kamera, nikogo tu nie ma przede mną i nie widzę, jakie ludzie mają reakcje na to, co mówię. I tak czuję się tak jakby neutralnie i się jakoś nie boję, tak co ludzie powiedzą. Bardzo dziwne, ale no. Numer 3, co sprawia, że słabo... Aha, to było już numer 3. <laughs> Numer 4. Jak kręcisz, masz dżinsy, spódnice i tym podobne, czy dres? Ja normalnie kręcę ubrana, bo ja wiem, że większość youtuberów, youtuberek, tych wszystkich guru mają dużo wolnego czasu, bo no, albo mają jakąś pracę, która jest tak naprawdę ich YouTube'em i to ogólnie, no albo mają po prostu więcej wolnego czasu. Ja zawsze kręcę w ubraniach, bo po prostu nie mam dnia, w którym mogę być w dresie, bo nie muszę wychodzić z domu czy coś takiego, zawsze coś jest, więc przeważnie kręcę w jeansach albo w tym, co po prostu byłam tego dnia. Numer 5. Ile zajmuje mi przygotowanie się do kręcenia? Do takich vlogów to jest tak, nie wiem, 5 minut, bo po prostu teraz ustawiam lampę, dlatego to jest tak szybko i tutaj statyw, wszystko jest ok. Jeśli chodzi o to, co powiem, to przeważnie nie mam nic przygotowanego, po prostu jeśli chodzi o tagi, to po prostu biorę pytania i odpowiadam na nie, a jeśli chodzi o inne takie z tematem jakimś, to właśnie w 5 minut myślę, co chcę powiedzieć i tak po prostu pamiętaj, co powiedzieć i zaczynam nagrywać, bo ja nie lubię planować, wtedy jestem taka strasznie zdenerwowana, pamiętaj, żeby to powiedzieć i to, i to, i to, i to, i to. Takie, nie, wolę tak nagrać. Po prostu dla mnie jest to o wiele łatwiejsze i o wiele lepiej się z tym czuję. I przygotowanie do takich na przykład lookbooków, tak, o Jezu, to mi zajmuje. Słuchajcie, ja siedzę nad tym tak naprawdę całymi wieczorami i się tak denerwuję, że tak, o Jezu, to nie pasuje, to nie pasuje. Numer 6, czy twoi znajomi i rodzina wiedzą o YouTubie? Tak, niestety wszyscy muszą wiedzieć o YouTubie. Moja rodzina była pierwsza, która wiedziała i do tego była jedna koleżanka, później wszyscy znaleźli mojego YouTube'a, a nie było to najfajniejsze, bo oczywiście przeważnie tak jak ze wszystkim jest, no oczywiście muszą się śmiać, takie o Boże, czemu to robisz, ale żałosne, a żal, tego typu rzeczy. Numer 7, jak długo prowadzę YouTube'a? Mój pierwszy oficjalny film, który wgrałam na tym kanale, był w 2011, 11 marca. Tak. Ale przed tym miałam jeszcze o wiele więcej kanałów, ale po prostu je kasowałam, bo albo mi się nie podobało, albo nie miałam widzów i po prostu miałam pewnie z 5 wcześniejszych, teraz już ich w ogóle nie ma i więc nie mogę Wam ich pokazać. Numer 8. Czy wyobrażam sobie życie bez nagrywania i co nagrywanie zmieniło w moim życiu? Więc nie, nie wyobrażam sobie życia bez nagrywania i chociaż wiem, że rzadko nagrywam, nie wyobrażam sobie w ogóle nie nagrywania, w ogóle nie odpisywania na maile takie i w ogóle nie siedzenia na asku, w ogóle no tych rzeczy sobie po prostu nie wyobrażam bez YouTube'a. Nie wiem, jak to by było po prostu. Pewnie byłoby inaczej, o wiele inaczej, tak, ale jak sobie na przykład wyobrażam Tak życie bez YouTube'a jakoś próbuję, to takie byłoby bardzo nudne i bym prawie nic nie robiła. Ogólnie po prostu to, co YouTube zmienił w moim życiu, to jest, że oprócz tego, że poznałam bardzo dużo osób, które są super i ogólnie tak nie jestem w stanie tego wytłumaczyć, ale tak dużo zmienił, po prostu nie mogę sobie wyobrazić, jakby to było bez. Nie jestem sobie w stanie przypomnieć, jak to było wcześniej bez YouTube'a. Nie da się tego wytłumaczyć. Jeśli nagrywacie, to pewnie rozumiecie, o co chodzi, ale nie da się tak tego trochę wytłumaczyć. Moje życie byłoby bardzo nudne. Numer 9. Czy chciałabym kiedyś przestać nagrywać? Nie. Mówiłam, nie wyobrażam sobie tego. I może naprawdę rzadko nagrywam, wiem to, ale to jest naprawdę, bo nie mam po prostu tak dużo czasu, ale nie wyobrażam sobie tak kompletnie przestać nagrywać i nic, i w ogóle nie mieć do czynienia z YouTube'em, więc dopóki będę w stanie, dopóki będę miała czas, dopóki mi się będzie chciało, dopóki będę taka, muszę nagrywać, będę nagrywała. Numer 10. Czy jest jeden youtuber, którego oglądasz i uważasz, że powinien mieć więcej widzów? Tak jest. Oglądam go od bardzo długiego czasu i był moment, że byliśmy na równi z widzami. Ja miałam 10 tysięcy, on miał 10 tysięcy i później jakoś nagle ja tak wyskoczyłam, a on został przy, nie wiem ile teraz ma, nie sprawdzałam, bo ogólnie nie siedzę długo na YouTubie, ale ogólnie go kocham i to jest Jack Lights. Tutaj wstawię jego link, więc nie, ale ja go kocham i jest taki, ja po prostu kocham jego Twittera i kocham jego wszystko i po prostu uważam, że jest świetną osobą, a nie ma dużej ilości widzów, ale nie wiem, mi się strasznie podoba to, co on nagrywa, to, co robi, więc wejdźcie na jego kanał i zobaczcie, bo jest naprawdę według mnie świetny, a nie ma tak wielu widzów, chociaż może teraz ma, nie wiem. Chyba nie, nie wiem. <laughs> Bo po prostu na serio długo nie byłam na YouTubie. No jak długo planuję nagrywać znowu? Bardzo długo. I numer 12, ostatnie pytanie. Czy tylko na początku dostaje się dużo hejtów i hejterów? Nie. Ciężko to tak mówić, bo nie chcę Was tak zniechęcić do nagrywania, ale na pewno na początku jest tego o wiele więcej, w sensie, że to się o wiele bardziej widzi, ponieważ nie macie dużo komentarzy, nie macie no ogólnie dużo wyświetleń, więc każdy komentarz się tak bardzo liczy. W ogóle to jest tak, jakby ktoś Wam to w twarz powiedział, teraz tak stał przed Wami takie: o, jesteś brzydka. I tak to kiedyś było, bo naprawdę jak macie 10 komentarzy pod jednym filmem, to jak powiedzmy jak 1/3 to hejty, to i tak <laughs> no, to jakoś bardziej na Was wpływa niż Nawet jak jest połowa, ale macie o wiele więcej widzów, bo na przykład teraz jak, no nadal jest dużo hejtów, ale pewnie taka sama ilość tak w porównaniu do tego, co było na początku, ale to się mniej widzi i trochę się rozumie, że osoby, które często hejtują, to są osoby, które nic same nie robią i po prostu hejtują. I jak widzicie takie osoby, no same nigdy nie próbowały nagrywać, ale się was czepiają. I po prostu myśli się tak, czemu ma mnie ktoś oceniać, kto sam nigdy nie próbował, nic takiego nie robił. Więc po prostu się tym nie przejmujecie. A na początku jest inaczej, bo jest się do tego nowym w ogóle na YouTubie i inaczej się to widzi i to bardziej tak przychodzi do was, ale później to jest takie whatever. I ja na przykład uważam, że jak ktoś mnie krytykuje, ja to bardzo lubię, ponieważ wiecie, wtedy to mi daje takie, wiem, w czym muszę się poprawić i takie rzeczy, ale nienawidzę, jak ktoś krytykuje, ale wyraża się bardzo brzydko przy tym, więc ja go nie toleruję i bardzo lubię taką konstruktywną krytykę, ale nie lubię, jak ktoś zaczyna mnie wyzywać. Więc to na tyle i mam nadzieję, że Wam się tak podobał, więc pa pa!